A więc witam was widzowie w czwartym filmie z serii G T A pięć od zera do milionera. W dzisiejszym filmie, no trochę odjebał nasz paracetamol, w sumie w poprzednim. Oj,
Tu nie ten?
O, miał być biały. Zakuj, bierz go.
chyba nawet bardziej niż mu się wydaje.
Halo? Proszę pana.
<coughs> Halo.
Dajemy.
A co panowie?
Dawaj.
O to, to te migające? Czerwone? Niebieskie?
Jest to.
<laughs> O!
Tutaj bierz go. Nie tak. Stój. Stój.
No, o!
Nogę dostał.
O!
Zakuwaj go, zakuwaj go.
O!
Kuję cię, daj mi rękę.
Noga mnie boli, panowie.
Przeżyjesz. Idziemy teraz.
Zatrzymany.
Zostałeś zatrzymany
Za pobicie medyka i mnie. Komendant
i
Jak to?
szeryfu.
ucieczkę.
Będziesz osiemdziesiąt lat w więzieniu minimum.
Co? Ile? Gdzie? Co?
Nie podniecaj się tak.
Jak?
Na dożywocie od razu.
I się przebierz. No właśnie, no. Albo karę śmierci. O, no.
No jedziemy na komisariat.
Gdzie mnie teraz wieziecie? Co to jest? Gdzie to jest? Panie, ja się dwa dni temu urodziłem.
Jak się miałeś urodzić dwa dni temu?
No dwa dni temu się urodziłem, panie.
On, on chyba nie jest pod wpływem narkotyków.
Nie możemy tego wykluczyć.
Zwyrol pewnie jakiś.
Jakim wpływem je? Panowie, mnie tak boli głowa.
Ja nie radiowozu.
Idziemy.
Zostaw mnie.
Nie. Pójdziemy na przesłuchaniówkę. Przesz przesłucham pana.
Co pan zrobi?
Przesłucham.
Co to znaczy?
Ty już dobrze wiesz, co to znaczy. Nie udawaj debila.
Pani, ja się, ja się dwa dni temu urodziłem.
Jak mogłeś się dwa dni temu urodzić?
Mówię naprawdę.
Nieprawda. Przykuwam cię do stołu.
No dlaczego?
Gdybyś mi nie uciekł.
No i co?
Co?
Co teraz?
No i teraz sobie, sobie pogadamy.
Jesteś głupi.
Chce pan siedzieć dłużej?
O, ja tu bym chciał usiąść, no. No, to, to co, będziemy tak stać?
Imię, nazwisko.
Pana? Ja nie wiem.
Twoje.
Ja jestem paracetamol.
Jaki kurwa paracetamol?
No mówię poważnie, jestem paracetamol.
To jest niemożliwe.
No to pan pójdzie do medyka i się go zapyta, bo tak mi powiedział, że jestem paracetamol.
Dobrze, czyli w takim razie urobię. Chce pan pójść na badania D N A? Się dowiedzieć.
Jakie badania?
Pobierą. Na D N A pójdziemy zaraz. Się wszystkiego dowiemy.
Panie no.
Dobra, tutaj odkuję, zapraszam pana. Gdzie ty idziesz? O, tu, tutaj. No przecież. Ja pana rozkuję. I tutaj paluszkiem po karteczce.
Nie.
O!
O! Marek?
Paracetamol, co ty tutaj robisz?
Jezu.
Gdzieś ty był?
Tak mi noga boli. Upadłem z takiej wysokości.
Jak cię noga boli, pokaż.
O Boże, bardzo boli.
Ja twoje koło zamontowałem.
Bo już zamontowałem przecież.
Ale ja swoje jeszcze drugie mieliśmy przecież.
A, gdzie jest? A tu, dobra, widzę. Wiesz co, Marek, jak ja pobiłem tego lekarza, stali ci y, niebieskie, czerwone światełka.
Jak to?
Ja zacząłem uciekać. Potem...
Co?
Y, potem gonili mnie, złapali mnie, wzięli mnie do ich domu, chcieli mi jakieś badania robić czy coś, bo mówiłem im, że się urodziłem dwa dni temu, mi nie wierzyli. Mimo że to jest oczywiste. I potem wyjąłem ten kij i jednego pobiłem.
Jak pobiłeś?
Leżał.
Człowieku, tam kamery są.
Leżał i już nie wstał chyba.
Człowieku, kamery już tam są. Tam są kamery, oni wiedzą, jak ty wyglądasz.
No, to,
Policja cię szuka.
jak to?
Szuka cię, zawinął cię, pójdziesz do więzienia.
No nie, no nawet mi tak nie mów, Marek.
Będziesz podnosił mydło z podłogi.
Marek, nawet mi tak nie mów.
Tak będzie, nie zmyślam.
Musimy jakieś części poszukać.
No właśnie, brakuje nam drzwi.
No to tego, tamtego auta znowu weźmiemy. Skąd ty siedzenia wziąłeś?
Ukradłem dla Mariolki.
I teraz do auta dajesz.
Dla Mariolki, co?
Ty, a to się nie nada?
No właśnie, kanapę wziąłem dwa. Gąbkę, żeby tam położyć, żeby dało się siedzieć w miarę, a nie.
No tak, tak, o to chodzi.
Dobra, a weź coś... Ty!
No.
Weź coś przynieś.
Dobra.
Jak?
Patrz co mam, patrz co mam.
Co masz? Ło!
Jest, mam, mam. Marek.
Czego?
Co my jeszcze musimy? Drzwi, drzwi, ty drzwi przecież nie mamy.
Drzwi i dwóch kół. I bagażnika jeszcze by się przydał, żeby jeździć.
No ta, no bo wtedy coś tu się z tyłu zapakuje, rower czy coś i będzie, nie?
No właśnie, rower będzie.
A tak to... Kto to jest?
O, moja piękna.
To idź się przywitaj.
Jak to? To jest Mariola. Mariola, Mariola. Cześć, Mariola.
Siema, siema.
Gdzie ty idziesz?
Szukać czegoś, żeby można było się schować, bo mi dom wysadzili.
A, no, te dzieciaki przyszły i ten, no.
W butle z gazem mi strzeliły czymś.
Witam cię, ja paracetamol jestem.
Witam, ja jestem Mariola.
W- wiesz może gdzie jest Benjamin?
Właśnie nie wiem, sz- chciałem też go poszukać.
A czemu?
I co tam, Mariola, jak ci leci życie?
Bardzo dobrze, oprócz tego, że mi dom s- wysadzili i straciłam go, no to bardzo dobrze. A wiecie może, gdzie jest Benjamin?
A co chcesz od Benjamina?
No szukam go, bo muszę z nim pogadać.
Jak to chcesz z nim pogadać? O czym?
Czy to ważne?
Mariola, no, możesz mi wszystko powiedzieć.
No ale szukam Benjamina, bym chciała z nim pogadać.
Gdzie jest Benjamin? A Benjamin na polowaniu.
No, on teraz poluje.
A gdzie?
A to ja nie mogę zdradzić, bo ja sam nawet nie wiem.
To są tajne tajniki.
No okej.
Dobra, paracetamol trzeba coś znaleźć.
A, poczekaj, mamy piwo w ogóle?
Mariola.
A tu zapraszam za mną.
No.
Mariola zawsze ma piwo, ona to jest cud kobieta.
No tu stoją trzy.
No to puste.
To puste są, to wypite, to my ja zostawiłem wczoraj.
Możemy, ej, ej.
No.
Możemy pójść do tego sklepu znowu.
Jak sklepu, jak to nas wygonią?
No to was wygonią, mnie nie wygonią.
Ale, ale para, pa, ale przecież
Wygonią cię, on cię łapał ostatnio prawie.
A, no tak.
paracetamol może kurwa tam wejść.
Nie może, bo go wczoraj łapali już, ale ja go podciąłem.
No tak.
No to ja spró- no, no to ja spróbuję tam wejść.
Policję wezwie. Mariola, ty się tam nie pchaj, bo ty i tak cię wyrzuci, ty wiesz.
Ja mogę spróbować jeszcze raz.
No tak, no ale spróbuję jeszcze raz.
No dobra, tylko może policja przyjechać.
Dobra, już raz ich rozwaliłem, to drugi raz rozwalę.
Nie dadzą rady.
Mariola się na nich położy, to oni nie będą żyli.
No właśnie, o, to, to ty, no to ty popilnuj naszego dobytku tu.
Idź może z Mariolą, ja bym... Ja muszę się napić piwa po prostu. No właśnie, Mariola, ale później się zobaczymy, mam nadzieję.
Pilnuj dobytku. Rower, rower znajdź.
Gdzie rower? A rower, przyjechałem nim, schowałem go w krzakach.
To nie...
Chodź, chodź Mariola.
Idź, idź Mariola z nim, idź z paracetamolem, ja, ja po rower muszę iść.
Idę.
Ja mam kij.
To dobrze.
Mariola.
No.
Robimy tak. Ty wchodzisz, zagadujesz go, żeby on cię wyrzucił. Ja kradnę. Tak jak, tak jak wczoraj z Markiem.
No. A, no to czekaj, kurna. Ja gdzieś w, w moim tłuszczu schowałem broń.
Umiesz biegać?
No jakoś dam radę.
To dawaj.
Ty szybka jesteś.
Paracetamol dajesz radę?
O!
Co ci się stało? Dasz radę?
Żyję, żyję, no.
Co oni ci zrobili?
Co, kto? Nikt mi nic nie zrobił.
No to co ci się stało, że ty tak biegasz?
Kurde, spadłem z wysokości, uciekałem przed tymi światłami czerwono-niebieskimi.
A, okej.
Nie wiem, jak wy ich nazywacie tutaj.
Och, cholera.
O Jezus! To oni! To oni!
Czekaj.
Ja jednego pobiłem z nich, ja nie mogę, oni nie mogą mnie widzieć.
Ty się schowaj.
Nie.
dwadzieścia, dwieście dolarów nie starczy?
Tym razem, tym razem bierzesz ty. Ja odwracam uwagę.
Dobrze.
Nie, dobra, musimy, musimy wyczekać, bo on, on jest w środku tam, ja go pobiłem dzisiaj. On, jak on mnie zobaczy, to jest, wiesz.
Chodź, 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 ja wiem, gdzie się schować.
Uciekamy, uciekamy.
Chodź za mną. Tutaj będziemy mieli dobry widok, kiedy odjedzie.
Ty to masz łeb, Mariola.
Wiem. Dawaj, chodź za mną. Chodź tutaj.
A tu, na górę.
Trzeba sobie w życiu jakoś radzić. Widzisz paracetamol? To nie spadnij. Schyl się. Tak, mogę gdzieś...
Ale schodź z tego dachu.
Słysz, słysz, ty, ty.
Uciekaj.
O nie.
Nie. Jak my stąd wyjdziemy teraz? Chodź.
W podrywaniu to ty najlepszy nie jesteś, tyle ci powiem.
O!
Tam ci lepiej pójdzie w tym podrywaniu. Tą, tej Mariolki, jak ona tam miała? I raz.
Przecież ona jest Marka.
A, myślałem, że poszliście sobie na randkę.
Weź. Nie, gdzie jest Marek w ogóle? Ty umiesz go
Marek?
Tutaj jestem, tutaj.
jakoś namierzyć? O!
O, już.
Mam. O, Mariola też uciekła.
Powiem sobie. Gdzie Mariola?
Tu masz Mariolę. Tu jest.
O, Mariola! Żyje.
Jezu, ja jeszcze zdążyłem do sklepu wejść i ukraść te.
A ten, a ten, kas, ten kasjer w łeb...
Co się działo? Słyszałem syreny.
Ten kasjer Próbował wejść tam do na, nas na dach, żebym walnęła mu, spadł.
No, ma kopa.
Ja zdążyłem jeszcze do środka wejść i ukraść piwa.
A ja syreny słyszałem, syreny, co się działo?
Yy, było tak, my tam poszliśmy.
Ty niebiescy, niebiescy, czerwone światełko byli.
To policja się nazywa, policja się nazywa, mów policja.
Policja?
Tak, pamiętaj.
Była policja i chcieli nas złapać, ale ja uciekłem im i wziąłem piwa.
Ja, ja skoczyłam na tego kasjera.
No to pewnie już nie pożyję długo.
Nie zdziwię się, jak już nie żyje.
Nie wiem jak, jak, jak ktoś się doczłapał do policjanta.
Dobra, pijemy.
Może, może i kulowo, ale wie.
Dobra, piwo jest, nie ma co marnować czasu.
Też chcę, Carter. Daj mi też.
Pijemy. Ty w czerwonej bluzie też możesz.
Dzięki.
Jaki w czerwonej bluzie?
No ten, co tu stoi, no.
Jaki stoi? Nikt tutaj nie stoi, jestem ja, Mariola i ty.
No i ten w czerwonej bluzie, nawet mi się nie przedstawił.
No ja tu koło ciebie stoję.
Jaki w czerwonej?
Dobra, ja jestem młody. Sobie kiedyś może przypomnisz.
Jaki w czerwonej?
No przecież mówi, że się młody nazywa.
Schizofreniku.
O co ci chodzi?
Carter, powiem ci tyle. dwudziesty piąty rok.
Się w łeb pierdoli, leci na głowę.
To może zaśpiewamy.
Ja podziękuję, ja muszę jeszcze jakoś pochodzić dzisiaj.
No. Pój- zajdę później, Mariola, do ciebie.
Ty se wypij po prostu, ogarnąć mogę ci więcej.
To co, może standardowa przyśpiewka?
O, dobra.
Na trzy.
Na trzy. Raz, dwa, trzy.
Ry.
Piwo,
Piwo, piwo, piwo, piwo, piwo, piwo, piwo, piwo.
piwo, piwo, piwo. Piwo.